Eksponowane tutaj na wystawie hasło brzmi: finansujemy ochronę środowiska w Małopolsce. I nasz namiot ma o tym przypominać i pokazywać możliwości Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie. Przywiązujemy również bardzo dużą wagę do działalności edukacyjnej, dlatego też bardzo chętnie uczestniczymy w tego typu imprezach, propagując ochronę środowiska, ochronę przyrody.
Imprezy takie jak ta to przede wszystkim imprezy edukacyjne, a nie można lepiej dotrzeć do społeczeństwa jak przez edukację, a najlepiej dociera się przez dzieci. To one pilnują rodziców, to one namawiają rodziców do zmiany podejścia do ekologii, do szeroko pojętej ekologii. Fantastyczna, podsumowując krótko, cudowna impreza.